Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie kolejne dwa blisterki X X L z kolekcji Panini FIFA World Cup dwa tysiące dwadzieścia sześć. Zanim zacznę otwierać, chciałbym przypomnieć, skąd mam te dwa egzemplarze. Mianowicie ze sklepu Junior Kurczak. Macie kod rabatowy Łukasz Musioł pięć procent na zakupy w tym oto sklepie, także zapraszam serdecznie. E, Przemkowi dziękuję za produkty, które wysłał mi w ramach promocji swojego sklepu i reklamy. A ja teraz otwieram te dwa oto blisterki i zobaczymy, co uda się trafić ciekawego, czy będą nowe limitki. W środku mamy trzy saszetki, dwie małe limitki, dwie duże, więc zaczynamy, otwieramy i sprawdzamy, co ciekawego wpadło nam. Pierwszy produkt i mamy Rodrigo z Hiszpanii na małej limitce, a druga pod spodem to kto? Vitinha, Portugalia. I nie wiem, czy zauważyliście, ale limitki występują identycznie ze sobą, tak jakby w takich zestawach. Jeżeli jest Rodri, to jest Vitinha. Miałem wcześniej też inne karty i też się powtórzyły po dwa razy, więc chyba jest taka zależność, że zawsze będą dwie te same, jak już trafimy. Natomiast X X L-ki jest Désiré Doué z Francji i jest Lamine Yamal, Hiszpania. Czyli mamy dwa razy Hiszpanię i Portugalię oraz Francję. Ok, to sobie ułożymy tu i tu. Trzy saszetki, więc zobaczymy, czy się powtórzą. O, tu już jest Argentyna, tu jest Marmoush, więc chyba będą inne. Ok, odkładamy i zaglądamy, kto będzie z Marmouszem na limitce w środku. Jest Omar Marmoush z Egiptu i Jonathan David, Kanada.
Z dużych mamy Juliana Alvareza, a drugą limitką X X L jest Harry Kane, Anglia. Czyli mamy Anglię, Argentynę, Kanadę i Egipt po tej stronie. Więc możemy złączyć saszetki i będziemy układać karty wszędzie, jeżeli wpadnie dany kraj. Ok, lecimy. Pierwsza saszetka i mamy kartę Goal Machine Romelu Lukaku z Belgii. Master Rookie Xavi Simons, Holandia. I tu mamy Cap Verde, czyli Wyspy Zielonego Przylądka. No już troszkę posprawdzałem, bo nagrywałem wcześniej odcinek na mniejszy kanał, który będzie na godzinę dwunastą i tam znowu myliły mi się Curacao i Wyspy Zielonego Przylądka. Monteiro. Następnie Piero Hincapie, Ekwador. Anglia. Mamy Hendersona, więc jest pierwszy punkcik tutaj. Korea, Seol. Tu mamy Kolumbię, Lerma i Korea, Och. Czyli to tyle. Nic więcej poza jedną kartą. Może teraz z drugiej strony nie wpadło. Jest logo Brazylii. Następnie mamy tutaj Lylego Fostera, fan favorite. I jest znowu karta z Wysp Zielonego Przylądka, Cabral. Arabia Saudyjska, Abdulhamid. Francja. Mamy Kolo Muaniego i jest punkcik na tą stronę. Następnie to będzie Paragwaj, Kubas, Korea, Hwang i Ekwador, Preciado. Więc jest remis jeden jeden. Logo Ghany. Fan favorite Vitinha, Portugalia, więc mamy tutaj go we własnej osobie. Szwajcaria, Vargas. Włochy, Bastoni, Contender. Brazylia, nie ma Brazylii, Casemiro. Katar, Afif. Brazylia, Danilo i Ghana, Seidu.
Jest Hiszpania, Goal Machine, Oyarzabal. Punkcik na tą stronę, czyli mamy raz, dwa, trzy, jeden. Belgia, fan favorite Tielemans. Katar, Pedro Miguel. Francja, Theo Hernandez. Kolejny punkt tu. Argentyna, Otamendi. Punkcik na tą stronę. Nakamura z Japonii. Tutaj mamy Curacao, Floria, Floranus i Norwegia Sorloth. Czyli w tym momencie jest raz, dwa, trzy, cztery do dwóch. Belgia, midfield maestro Kevin De Bruyne. Karta Icon, James Rodriguez, Kolumbia. Kanada, Osorio, więc jest punkcik na tą stronę. Leon Bailey, Jamajka. Tu jest Katar, Koki, Japonia, Kamada. Anglia, Stones i mamy w tym momencie remis cztery cztery, ale piąta karta dla lewej strony tutaj Pedro Neto i mamy pięć do czterech i zostaje ostatnia saszetka, więc jeszcze wszystko jest możliwe. Midfield Maestro Reinders z Holandii. Wow! Karta Icon Cristiano Ronaldo, Portugalia i chyba ona teraz przeważyła o zwycięstwie tutaj lewej strony. Haiti Bellegarde, Włochy Barella, Urugwaj Araujo, Egipt jeszcze nie do końca. Mamy Trezegueta, Trezeguet, czyli sześć do pięciu. Haiti, Providence i yy, Wyspy Zielonego Przylądka Logan Costa. Jest rozstrzygnięcie. Wygrywa blisterek po lewej stronie, gdzie była Hiszpania, Francja, Portugalia, a w sumie Hiszpania dwa razy, bo mamy tu i tu, więc za dwa punkty, czyli dwa, dwa to jest cztery i trzy to jest siedem. A tu mieliśmy pięć. siedem do pięciu. Taki wynik ostatecznie. Myślę, że najlepszą kartą jest karta Icon Cristiano Ronaldo. No i mieliśmy tutaj tą kartę, o, Master Rookie Jak dla mnie najładniejsze obok Golden Ballerów. Także fajnie, że kolejna taka karta wpadła. No i co? To tyle, moi kochani. Przypominam, z kodem rabatowym Łukasz Musioł pięć procent możecie zrobić zakupy w sklepie Junior Kurczak i będzie pięć procent rabatu. Także zapraszam serdecznie. To tyle z mojej strony. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam. Trzymajcie się i cześć.